W kosmetologii i medycynie estetycznej są zabiegi, które nigdy nie wyjdą z mody. Jednym z nich jest water peeling z termoliftingiem. Jest to jeden z niewielu zabiegów, po którym mamy natychmiastowe efekty. Pacjentki go uwielbiają za to, że mamy tutaj efekt oczyszczenia, poprawę jędrności i efekt glow. Jest to zabieg dla każdego. Jest traktowany jako zabieg bankietowy, jak i zabieg prewencyjny. A jakich efektów można się spodziewać? Pokażę Ci dzisiaj na przykładzie mojej pacjentki. Pierwszym etapem zabiegu jest peeling wodny. Podczas tego etapu ściągamy warstwę rogową naskórka i nawadniamy naskórek. Kolejnym etapem jest już termolifting. Tutaj działamy z temperaturą sześćdziesięciu pięciu stopni, skracając włókna kolagenowe i stymulując skórę dalej do pracy. Aby pokazać Ci, jakie efekty możemy uzyskać, wykonam zabieg tylko na połowie twarzy. Dzięki temu porównanie będzie bardziej widoczne. Lewa strona została poddana zabiegowi. Zwróćcie uwagę, jak pięknie poprawiła się już gęstość skóry. Finalnie w procedurze uzyskamy poprawę owalu twarzy i efekt liftingu. Dlaczego ten zabieg jest tak popularny wśród naszych pacjentów? Po pierwsze, zabieg jest bezpieczny, komfortowy i efekty widzimy natychmiastowo. Zazwyczaj zalecamy wykonać serię zabiegów, minimum trzech, w odstępach cztery pięć tygodni. Jest to idealny zabieg przed nawet ważnym wydarzeniem, ponieważ bezpośrednio po możesz wrócić do codziennych czynności. Zapraszam na zabieg termoliftingu z water peelingiem. Kosmetolog Iga Bielska.